Metaspeed Sky to buty, które są lekkie, dynamiczne. Jak dla mnie to są prawdziwe trampoliny. Przede wszystkim po raz pierwszy zauważyłem różnicę na stoperze, a nie tylko w samopoczuciu. Dla porównania zrobiłem trening, gdzie w połowie treningu zmieniłem obuwie i nagle się okazało, że biegam znacznie szybciej na tym samym tętnie. To dla mnie jest najlepsza rekomendacja. Proces projektowania Metaspeed Sky wyglądał bardzo podobnie do wcześniejszego modelu, czyli MetaRacer. Otrzymywałem prototypy, testowałem je, biegałem w nich, wysyłałem wnioski do Japonii, po czym te buty do mnie wracały z nowymi technologiami, które naprawdę sprawiły, że to bieganie stało się dużo łatwiejsze, dużo szybsze. Myślę, że nie ma co porównywać tych butów. Metaspeed Sky są zdecydowanie grubsze, mają większą amortyzację, przez to biega mi się bardzo dobrze i te buty po prostu zwiększają moją pewność siebie. Od rozpoczęcia ery karbonowej, bo tak możemy to nazwać, odpowiedni produkt, czyli obuwie startowe, stało się bardzo istotnym czynnikiem, który determinuje wynik na mecie. Biegając w Metaspeed Sky czuję, że wreszcie mogę spełnić swoje oczekiwania względem wyniku. Te buty poleciłbym wszystkim osobom, którym zależy na rekordach życiowych, na każdej sekundzie i to niezależnie od tego, na jakim dystansie rywalizują, czy na 5 km, 10, w półmaratonie czy w maratonie.